To Zielony Melon. Dzisiaj se zagramy Minecrafta na Rawarise, ale na bardziej <laughs> dziwniejszych shaderach. A co to są za shadery? No zobaczcie sami, jak one wyglądają. <laughs> Jak mój skin wygląda, to ja już nie mówię, <laughs> jak to wygląda. Chyba dziwniejszych shaderów nie mogłem znaleźć, bo to są dla mnie najdziwniejsze shadery. Dzisiaj se sprawdzimy, jak się gra na tych shaderach. Dzisiaj se to sprawdzimy. Na pewno dziwnie się na tych shaderach gra. I nie będę przedłużał. Zaczynamy. Dobra, jestem, trochę awczyłem, no miałem trochę awka. Coś się u mnie stało, nieważne. Zaczynamy, no jest poziom lawy 24, a ja przez ten czas nic nie robiłem. Ale zobaczcie, czemu ta bariera taka biała jest? Ej, o co tu chodzi? Ma być zielona! Nie jest zielona, to jest... O, ale to nie zielone, a to? Ej, co jest? Co jest? Ale pozbieramy sobie itemy i będziemy się budować na górę. Niestety <laughs> mój skin genialnie wygląda, po prostu genialnie wygląda na tych shaderach. I te shadery <laughs> są naprawdę dziwne. No jak tutaj jestem, to tak tego nie widać. No trochę się to rusza. A jak sobie pójdę na górę, to już to widać, jak to wygląda. <laughs> Ale mój skin jest genialny. Co jest? Ej, jakie okrągłe. Ej, co tu się stanęło? Ej, co się stanie, jeśli zwiększę render distance? A, nic się nie stanie, nic się nie stanie, okej. Okej, zaczniemy się gdzieś budować, tylko nie wiem gdzie, ale się naprawdę gra dziwnie na tych shaderach. Spróbujmy się tutaj zacząć budować, bo ja nie będę kopał, albo trochę sobie pokopię. Powinno starczyć, no mam mało, ale może być. Bo nie chcę mieć cały ekwipunek zapełniony śnieżkami. Pójdziemy sobie na górę, już poziom lawy jest duży, ja sobie lepiej ucieknę. Poziom lawy jest 55, to ja lepiej se ucieknę na górę. Ech, znowu ten głupi błąd. Dobra, lecimy se tam rawę. O, właśnie się rawa się zbliża, ja se ucieknę. Se wezmę te żelazo i se skraftuję żelazne itemy. I se zrobię jeszcze spodenki. O, i mam całego seta. Ale bardzo szybko mam tego całego seta, naprawdę szybko. Ej, co się tutaj dzieje? Czemu ja takie dobre itemy dostaję? Teraz wędkę dostałem, to też dobre. Mogę to wygrać, ale nie jestem pewny, że mi bloki znikają, po prostu mi bloki znikają. Nie wiem, co się tutaj dzieje, to chyba jest przez render distance. Bo jak se dam na dwójkę, to mam normalnie, ale już jest poziom lawy na 82. Se otworzę Lucky Blocka. To jest, ej, naprawdę dobre itemy dostaję. Diamentowy kilof. Szkoda nie zielony, ale może być. Jesteśmy na 202 na kratce. I w ogóle te shadery nie zżerają FPS-ów. No mam strasznie dużo FPS-ów.
Myślałem, że będę miał 110, czy nawet mniej, bo wiecie, jak shadery zżerają te FPS-y, to jest po prostu masakra. Otwórzmy se Lucky Blocka, całego diamentowego seta prawie. Dobra, budujemy się tam. Granica się zmniejsza, to będzie naprawdę źle, bo dobrze, że nie gram na tamtych shaderach, to było tak. Nie powiem, co to było, to było. Co się dzieje? Czemu ja ginę? W ogóle nie ma bariery. <laughs> No właśnie. Dobra, ej, mam naprawdę szczęście, tylko muszę szybko zebrać. Szybko. Zielone zebrałem. Ej, może w końcu mi się uda wygrać. Ej, co się tu dzieje? Ej, zobaczcie, co się dzieje z tymi blokami. <laughs> Ej, co się tu odwala? O, ej, co się tu dzieje? Jakie te shadery są dziwne. Ej, w ogóle nie widać, że ta bariera się zmniejsza. Jest ciągle biała, nie zielona, to jest bardzo źle. Okej. Ej, ja dostałem strój zęba. Okej, podbudujemy się na górę. Nie! Co ja zrobiłem głupiego? Dobra, zagramy sobie ostatnią arenę. Wiem, dziwnie to wygląda, ale proszę. Jestem na lobby numer 1, a byłem na lobby numer 2 wczoraj. Na lobby numer 2 dało się utonąć, a zobaczymy, czy tutaj się da. Uwaga! Da się utonąć? Nie no, to jest. Ej, zobaczymy, co się stanie, że utonę. Chcę wam powiedzieć, że ja to zgłaszałem, że się da utonąć. Jak mi to zaliczy? Zaliczyło mi w statystykach. Ej, zobaczcie, miałem 3 śmierci, teraz są 4. Ej, to jest stopka śmierci, czy nie? Nie wiem, czy jest stopka śmierci, ale sobie zagramy ostatnią arenę. Dobra, będziemy kopać se dirta, bo muszę się budować na górę, ale nie będę kopał kamień, bo dirta się szybciej kopie po prostu. I sobie go wykopiemy. Mamy 4 lucky bloki. No, słabe itemy teraz dostaję, no szkoda. Jesteśmy na kratce prawie 200. Mamy kratkę 200, jeszcze idziemy dalej. Ja się założę, że z tego Lucky Blocka dostanę mleko. Teraz się założę, że dostanę mleko. A, no, to jest podobne, nie? To jest podobne, tylko to jest miecz, ale. Okej, tu jest maksymalna kratka, tak? Tak, tu jest maksymalna kratka. Musimy się trochę obniżyć o 3 kratki. Otwórzmy sobie Lucky Blocka. Prawie zginąłem, prawie. Ej, zobaczcie, znalazłem kolejny <laughs> błąd na tym serwerze. Ej, zobaczcie sami, to nie wiem, czy to jest błąd Minecrafta, bo kiedyś też tak było, że się drzewa respiły poza maksymalną kratkę, bo tu się też respią na przykład. Nie mogę się podbudować, bo to jest maksymalna kratka, no. Ale sobie wezmę te żelazo. Okej, zróbmy sobie żelazny kilof. No na razie nie mam dobrych itemów, bo mi te diamenty nic nie zrobią, tylko zielone mi zrobi. Tego diamenta sobie wywalę, no bo po co mi diament? Zielone lepsze. I właśnie nie lubię na tych shaderach grać, no bo zobaczcie, co tu się odwala. <laughs> Nie, co ja zrobiłem głupiego, co ja zrobiłem głupiego? To jest.
Dobra, to było na tyle. Pa, pa!